Dziki koń jest w stanie wyhamować i okiełznać tą swoją potrzebę ruchu, potrzebę rozrabiania, żeby nie zrobić krzywdy przyjacielowi.
Cześć, nazywam się Anna Zdzieszyńska i zapraszam Cię do wysłuchania podcastu Końska Dawka Rozwoju. Podcast ten jest o rozwoju i dla osób, które chcą się rozwijać, a konie są bohaterami historii i tłem do pytań, które mogą Ciebie zainspirować do pracy nad sobą.
Cześć! Dziś zapraszam Cię na odcinek dotyczący przyjaźni, pewnych nietypowych przyjaźni, bo jest takie powiedzenie jak pies z kotem. Będę opowiadać o tym jak pies z koniem, ale w zupełnie innym znaczeniu, właśnie przyjaźni, a nie antagonizmu. Świat przyrody jest niesamowicie dla mnie zaskakujący. Im dłużej się temu światu przyglądam, im więcej ciekawostek czytam, tym bardziej jestem przyrodą i zwierzętami zachwycona. Znalazłam kilka opisów e, takich nietypowych przyjaźni i dla przykładu zaprzyjaźniły się hipopotam i żółw olbrzymi, ale też jest znany taki wątek przyjaźni niedźwiedzia, lwa i tygrysa. No, zwierzęta pochodzące gatunkowo wręcz z różnych kontynentów, wszystko drapieżniki i zostały uratowane z takiego nielegalnego zoo w U S A, a później ponoć były nierozłączne. Więc tych przyjaźni międzygatunkowych pewnie trochę jest. Ja chcę opowiedzieć Ci jako wstęp do rozważań o przyjaźni historię przyjaźni mojego konia z psem mojej koleżanki. Tak akurat się składa, że jak miałam swoją stajnię, miałam w niej swoje konie i we współwłasności z moją koleżanką miałam tę stajnię i ona miała psa, który był takim mieszańcem doga z owczarkiem niemieckim, czyli wielki, ogromny pies. I ten pies zaprzyjaźnił się bardzo mocno z moim koniem, który był wysoce temperamentnym. To był koń, który potrafił być bardzo groźny dla ludzi, potrafił skubnąć mocno. No, był koniem, który w momencie, kiedy czuł się zagrożony, potrafił zaatakować człowieka. I ponieważ był koniem wielkim, to no, stwarzał takie pewne zagrożenie i niebezpieczeństwo. I nie wiem, jak do tego doszło, bo nie byłam świadkiem takiego pierwszego spotkania konia i psa. Natomiast w pewnym momencie zaczęłam obserwować, że właśnie ten pies bawi się razem z koniem, I ich zabawy polegały przede wszystkim na tym, że jak koń biegał wzdłuż ogrodzenia, wzdłuż płotu, to ten pies po drugiej stronie biegał i szczekał. No ale zdarzało się, że pies już <laughs> był stary, to wpadł, ponieważ to ogrodzenie to było takie ogrodzenie z belek, czyli dość ażurowe, przeźroczyste, więc zdarzyło się, że ten koń, że ten pies zagalopował się i wpadł do tego konia i wręcz pod nogi tego wielkiego konia. I ta ogromna, ciężka, sześćsetkilowa masa rozpędzonego konia w galopie zatrzymywała się w ciągu ułamka sekundy, żeby broń Boże nie zrobić krzywdy temu psu. I ten koń zatrzymywał się, stał nad psem, czekał, aż ten się kapnie, co się wydarzyło, aż wstał, od-, otrzepał się i na nowo zaczynały się bawić, zaczynały gonić ze sobą. Teraz ta historia ma też w jakiś sposób wzruszające zakończenie, ponieważ ten mój koń to był piękny, kary wałach. On był cudownym koniem, prze-, przepięknym, natomiast bardzo chorowitym. I w pewnym momencie koń trafił do szpitala, kiedy już piesek był u schyłku swojego życia, czyli pies był bardzo stary, a koń trafił na dość długi pobyt do szpitala i bardzo poważną chorobę miał. I przez jakiś czas wydawało się, że koń niedługo wróci, więc był trzymany ten jego boks, no, że jak wróci, no to, to wróci do tego swojego boksu. No ale potem okazało się, że pobyt konia w szpitalu się przedłuża i wtedy sprzątnęłam boks tego konia. No i w momencie, kiedy pies codziennie przybiegał rano do boksu konia, konia tam nie było, ale on codziennie przy, przybiegał. On był bardzo, bardzo wiernie czekającym na tego swojego przyjaciela. Jak zobaczył, że jest sprzątnięty boks, to wręcz mu przybyło lat. I do tego stopnia, że ale też pies już też chorował i też był stary, to już mówiłam. Natomiast y, po prostu za dwa dni piesek odszedł na drugą stronę tęczy i nie doczekał się powrotu konia. W momencie, kiedy koń wrócił ze szpitala i nabierał sił, stawał przy ogrodzeniu, w tym miejscu płotu, gdzie mógł obserwować dom, z którego wybiegał mu na powitanie pies. I właściwie do końca swoich dni, one już też nie były długie, bo ten koń pożył jeszcze niecały rok dłużej, ale ten koń codziennie wychodząc na wybieg sprawdzał, czy może jego przyjaciel pies przyjdzie się z nim pobawić. Więc historia niesamowita, jak ją opowiadam, cały czas to mnie wzrusza. I co sobie biorę z tej historii? Czego mnie te konie, znaczy ten koń, ta, ta przyjaźń konia i psa nauczyła?
Po pierwsze tego, że nad temperamentem można pracować i można ten temperament okiełznywać. Że to, że ma się mocny temperament, nie oznacza, że trzeba w pełnej skali go używać. Można zachować się w stonowany sposób, bo skoro wielki, dziki, w cudzysłowie dziki, bo to był oswojony koń, ale on miał zawsze takie dzikawe zachowania. Dziki koń jest w stanie wyhamować i okiełznać tą swoją potrzebę ruchu, potrzebę rozrabiania, żeby nie zrobić krzywdy przyjacielowi, to myślę, że my jako ludzie, a na pewno ja jako człowiek, człowiek myślący, jestem w stanie opanowywać swoje emocje, ćwiczyć samokontrolę i panować też nad swoim temperamentem i nad swoimi emocjami. I tego nauczył mnie przede wszystkim mój koń, Jantar. Natomiast czego nauczyłam się od psa? Tego, że naprawdę można być wiernym. Że można być wiernym i lojalnym wręcz do grobowej deski i można mimo starości chcieć się bawić i rozrabiać, tak jak ten pies rozrabiał z koniem. I zapraszam Cię do rozważań o mocy, wadze i pięknie przyjaźni. Przygotowałam, jak zwykle w końskiej dawce rozwoju, przygotowałam pytania rozwojowe. Na ile potrafisz zapanować nad swoim temperamentem i okiełznać go? Czym dla ciebie jest wierność? Jaką rolę w przyjaźni odgrywa zabawa, poczucie humoru? Jakie są twoje lekcje z przyjaźni i głębokich relacji? Jak cię przyjaźń ubogaca? I na koniec mam serdeczną prośbę. Zasubskrybuj mój kanał na YouTubie albo zapisz się i sobie zapisz subskrypcję na Spotify'u. Wtedy automatycznie będziesz mieć powiadomienia o nowych odcinkach Końskiej Dawki Rozwoju. Ale też dodatkowo proszę Cię, poleć mój podcast jakiejś innej osobie. Zależy mi na tym, żeby inspirować jak największą liczbę osób. Jestem przekonana, że możesz mi w tym pomóc. Także z góry dziękuję, pozdrawiam serdecznie. Cześć.